Ogólnie, jeżeli ktoś jest jesterem, dajcie znać, czy jester ma torcza, czy widzi tyle, ile impostor, bo też ciekawe, ale to po następnej rundzie.
Co? Co? Ja jestem naturalny. Co ja mam robić? X-Wiring. Czemu moje taski mi się nie pokazują na mapie? Protect. Mogę kogoś obronić. Guardian. O! Cyk. O. No nieźle.
Ty to wpadka widziałeś?
Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Co się stało?
My przecież jeszcze nie zdążyliśmy tam nawet dojść.
No nieźle.
No właśnie,
Co jest?
Co się stało?
To było dziwne mega, ja nie wiem, szukałem po elektryku czy coś.
Ja nawet nie wiedziałam, że ktoś wszedł już do elektryka. Wchodzimy sobie ekipą trzech osób i patrzę, że mam report.
Tak,
Podchodzę bliżej, Leży Graf.
ja też, ja to samo.
A ja mówię, chyba jeszcze cooldown nie zszedł.
Ale najśmieszniejsze, że to ciało leżało, ono nawet nie upadało.
Ej, Bizoba DC.
Co?
Znaczy ono padło, ono padło chyba dosłownie chyba na starcie, nie?
Jak może mieć ciało?
Nie,
jak my się wszyscy...
Bo ja zrobiłam przesuwanie tego na statku i zeszliśmy w lewo i nawet nie widziałam, czy ktoś tam szedł w lewo.
Potwierdzam, że wpadka próbowała to robić, no.
Na pewno Black jest clear I Plaga też wchodził do elektryka jakby po nas, więc Plaga też.
My się
Ej, jestem aniołem stróżem.
Guzik,
Kto chce ochroniarza?
Ale tak zatrzymał się tam.
Bloody, Hard Clear, Blacky Clear i Plaga też.
Dobra.
Plaga Sas, Plaga Sas moim zdaniem.
A ja mam takie
Ja jestem aniołem stróżem.
Ja jestem domem.
Ja mam pytanko, AB, bo ty robiłeś to lobby, a my mamy jakiegoś, nie wiem, Juggernauta czy coś? W sensie, że ktoś mógłby, nie wiem, na przykład Graf chciał kogoś sprawdzić i wiesz, i się wysypał na nim. Mamy taką mechanikę, czy nie?
Nie, niemożliwe.
Okay,
ogólnie, no to Nexe i Guzik się bardzo długo ze mną kręcili na statku jeszcze, na samym starcie.
Ale mamy super przecież.
Więc, No nie wiem, z cztery osoby są clear tutaj z tej rundy.
A szeryf?
Co robi super?
No niewidzialny.
Super niewidzialny jest, no.
No ale czy Graf by strzelił sam w szeryf? A jest ustawione tak, że jak szeryf kogoś strzela, to ginie, czy nie?
Nie, raczej w sensie jak strzeli w crewmate'a, to zginie.
No.
No to można strzelić.
No ale to ktoś by się przyznał, że Graf w niego strzelił, tak?
Nie zabija jeszcze mimo wszystko tej osoby.
Że jak? Jak to działa?
No, że jak szeryf strzeli w crewmate'a, no to nie jest tak, że crewmate ze szeryfem ginie, tylko szeryf ginie.
No tak.
Okej. No dobra, no ale to wtedy ktoś by się przyznał
ewentualnie self-report.
Albo by nie widział właśnie, może by nie widział nawet.
Ciemno było, nie?
No.
Ale dobra, dla mnie Plaga trochę sus, bo on wszedł w lewo właśnie do elektryka, ale możliwe, żeby tam byliście
Już to mówiłem 3 razy, jestem aniołem stróżem. Mogę komuś pomóc.
A komu pomagasz?
Mogę komuś pomóc, kto chce.
Ale to też mógł być self-report.
To akurat bardzo, bardzo ciekawe.
Jestem domem.
W elektryku był tak?
Nad tym, nad
Nad kamerami.
A
To nie mógł być Plaga.
Tam gdzie kabelki się robi.
No nie wiem, nie wiem.
No nieźle. Znowu mnie oskarżają w pierwszej rundzie. Bardzo, bardzo, bardzo mnie podejrzewają wszyscy. Ciekawie. A ja nic nie zrobiłem.
Tu się nic nie da już zrobić. To nieźle. O, Bloody. Bloody domku. Pyk. Protek. To jest teraz chyba go osłaniam chyba. Tak. Jestem ochroniarzem Bladiego. Czy on ma teraz osłonę? Rzeczywiście? A, ja mieszkam sobie w domku. <laughs> Bo ja mam jakieś zadania normalnie. Nie wiem, co mam zrobić właściwie. Halo? A. To chyba to. Dobra, zrobione. Ej, dom gdzieś se poszedł. Ale beznadzieja. Beznadzieja. Dobra, zrobione. O, Zacha, siema. Muszę znaleźć Bladiego domka. O, no ładnie.
Witam serdecznie. O!
Nie żyje dom?
Bladi.
Nie!
O nie! Ja mu dałem osłonę i zginął!
O nie! Czekaj,
on się trzymał z plagą.
Ja widziałam na kamerach, że przed wyjściem do elektryka, przed chwilą sprawdzałam kamery i możecie to pamiętać, że sprawdzałam kamery, Że przed wejściem do elektryka leży ciało Bladiego i poszłam je zgłosić.
tak, ja byłem tam.
Ja cały czas z nim byłem.
Jest coraz bardziej podejrzana.
Ja mijałem Bladiego na O2 i tam był jeszcze AB.
No biegliśmy razem, Blaki.
No ja zbiegłem w dół, a ty się cofnąłeś na Bladiego.
Nie, no ja widziałam ciało nawet nie upadające, tylko leżące
No,
Nie, Moment, techniczne pytanie mam.
ciało na kamerach przed elektrykiem.
Ile działa ochrona na ochroniarzu?
10 sekund.
No to kurde, jakbym wiedział, to bym za nim biegał cały czas i spamił tą ochronę. Dałem mu ochronę i tak go ktoś zabił.
Ja potwierdzam, że Plaga się trzymał bardzo z Bladim, ale wpadka musiała wejść tam od góry jakoś, albo przez Wenta i mogła go zabić. Szczerze,
nie przez Wenta, ja weszłam normalnie. Poczekaj, poczekaj, ale ja weszłam normalnie wejściem przy elektryku. Weszłam, zobaczyłam na kamery i ktoś musiał tuż za mną go zabić, bo się cofnęłam, bo zobaczyłam już że na kamerach, że leży tam nie na światłach, tylko nad światłami.
Ja wiedziałem, że się świeciły Na koniec, no, jak wychodziłem od domu.
się. Ja zobaczyłam leżące ciało i poszłam, ale to musiało być dosłownie jakoś chwilę temu, ponieważ ja wchodziłam od góry. No nie wiem dlaczego, no widziałam na kamerach,
Ja mam dwa podejrzenia, ale ogólnie, bo ja się mijałem w korytarzu z Bladim, doszedł tam AB, ja podbiegłem, tak.
No, Z tobą, Blaki.
Wiem, pobiegliśmy razem na dół, tylko że ty później się cofnąłeś tam do góry właśnie, tak jak powiedziałeś, na drzewko czy gdzieś tam, a ja poszedłem już w dół w stronę tej gdzie się strzela w...
tak,
Ej, Plaga, a wiesz jaką rolę miał Bloody, skoro jesteś Guardian Angelem?
No wiem.
Ja wiem jaką rolę miał Bradley.
Bloody był domem.
Z tego budynku.
Bloody był
domem.
No.
To nie widziałem cię, nie widziałem cię, AB.
Patrycja,
Ja tam przed chwilą byłem, nie było cię, AB.
Ile sekund według ciebie ma to ciało?
Według mnie?
No.
5.
Dla mnie według mnie jest 7 ogólnie.
Dobra, bo ja stałem na Vitalsach i jakby to się mogłoby zgadzać, ale no dalej, dalej jakby...
Wpadka AB tak trochę.
Ja mam dwa strzały, albo AB, albo wpadka z tego.
Na pewno to nie był bait. Przypominam skipowanie.
Moim zdaniem wpadka AB są podejrzani.
No właśnie też tak myślę.
Nie, no,
I myślę, czy wpadka nie da... Ja myślę, czy wpadka nie zrobiła self-reporta na pierwszej rundzie.
Tak, dokładnie.
Na drzewie, na którym ja byłem.
Cholercia, no. Zabili mi Bladiego. Jak ja mam teraz go pilnować? Kogo ja mam teraz pilnować? Wpadka jest impostorem jak nic. No 100%. Nie, bo ja też nie orientuję się, gdzie się robi zadania. O! O! Zamorduje mnie, jak nic mnie zabije. Kurwa. Zacha. To on też był? <gasps> Zrobił się niewidzialny. Ajajajajajajaj. Czemu mi nie pokazuje moich zadań? To trzeba włączyć? Gdzieś pokazywało, gdzie masz zadanie kolejne. A teraz nie pokazuje. Czemu? Czemu nie pokazuje? Mam tak latać i szukać? Gdzieś były strzałeczki i pokazywało po kolei wszystkie zadanka. I się latało z zadankami i była gitówka.
Dobra. Słuchajcie, jest w chuj przypał.
No co tam się
Jest w chuj przypał, bo wiem, że wszyscy siedzą, latają wszędzie dookoła. Jest tak, są ze 4 osoby w elektryku.
Zgadza się.
Ktoś robił przed chwilą też jeszcze storage.
To ja.
I jeszcze ktoś był w medbayu.
Ja byłem w specimenie.
Jakieś 10 sekund temu. Bo chodzi o to, że to ciało już ma parę sekund i ktoś wziął walną killa i sobie spieprzył.
Z góry wchodziłem i teraz wychodzę dołem.
A ty nie byłeś w weaponsach?
Byłem.
W weaponsach był z tobą, widziałem go i potem nagle był w elektryku tam na monitorze.
Dobra.
No.
A medbay to jest gdzie? To jest laboratorium?
AB był w weaponsach, a w weaponsach jest teraz mine. Mine jest teraz postawiony w weaponsach, bo ja byłam przed chwilą.
No i co, i myślisz, że jak tam wbiegłem na
Anioł stróż nie ma zadań? A to dlatego tak biegałem bez celu. Jestem niezły. Mam bronić konkretną osobę? A to nie widziałem. Pierwszy raz gram na modach.
Ja byłem z tobą w tych potem poszedłem do elektryka.
Będę się uczył.
Teraz gdzie byłeś?
No to tam gdzie się uploaduje długo. Na tych monitorkach.
Komunikacji.
Na tych monitorkach.
Guzik, gdzie byłeś teraz? W tym momencie, po skończeniu rundy.
Przy wodzie na samym dole na dwa.
Aha, czy ja to miałem wpisane ochraniacz.
Boiler room.
No to już będę wiedział.
Tak.
A kto był w medzie? Ty, Nexie, byłeś w medzie, tak?
Nie.
Nie no, możliwe, że 10 sekund temu widziałeś mnie w medzie. Jak poszedłem potem do specimena, zrobiłem numerki.
Czyli byłeś w medzie.
Nie no, ciało jest na adminie, tak centralnie przy stole.
byłem,
Tyle, że wiesz, jakby ja chciałem jeszcze sprawdzić, czy nie poleciał jakiś drugi kill i jeszcze admin.
No moim zdaniem też wpadka AB.
Imo AB.
No nie wiem.
Wpadka.
Oni się na siebie.
Znaczy, wiecie,
dwójkę, no.
W sensie mi się po prostu składa to.
Prawdopodobnie 10 sekund temu widziałeś mnie w takim razie w medzie i po prostu wbiegłem do specimena, zrobiłem jednego taska i wychodzę teraz dołem. Nie wiem, czy widziałeś, ale no jestem w dolnej dekontaminacji, praktycznie przy wejściu.
Nie widziałem.
A jest możliwe, że to Zacha po prostu strzelił?
Ja bym skipnął.
Nie, no jest oczywiście taka szansa, jak najbardziej.
Ja bym skipnął jeszcze, no ale albo wpadka, albo AB to jest 100% jeden.
Skip trzeba bezpiecznie.
No.
No nie, kurde, a teraz Zacha z Nexe?
Aha, tak. Dwóch impostorów na mnie,
Nie, ja dałem na wpadkę.
Nie.
Bo uważam, że na pewno jest.
Ja po prostu zagłosowałem na wpadkę.
Dobra, AB.
Ja dziękuję, skip.
No ładnie. Ej, co to znaczy hound? A, ja będzie za nim latał? Aha. Czy ja nie mam nic nie mam już do roboty jako duch? Nic nie mogę robić. O. Ja no mam. Task complete. Mam zadanka. Normalnie tak o. Co mam tu zrobić? Przepraszam bardzo. A. Okej. Mam dużo zadań. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. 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 Git. Załatwione. Na duchu to się w miarę easy robi te zadanka. O, teraz mam strzałkę jakąś.
To jest koło ciebie, Nexe.
Ja mogę coś powiedzieć. Mamy supera w teamie.
Chcę Mangiego posłuchać.
Mamy supera w teamie i dosłownie guzik na moich oczach się przeciął w pół. W sensie super to jest niewidzialna klasa, tak?
No dobra, a Blaki jest chyba medykiem, no.
Ja jestem, ja chciałem powiedzieć, muszę zdradzić, no.
To był przy tobie, Nexe.
Mangetsu, wpadka tego fraga zrobiła i ma na 80%.
Tak zrobiłam tego fraga, Nexe, ty jesteś jakimś impostorem, to jest niemożliwe.
Nie, ja mam... Dajcie mi powiedzieć.
Zacha jeszcze dochodził tam.
Dajcie mi dojść do
Nie, Nexe, ty teraz udajesz. Dobra, on jest jesterem, nie wygłosowujcie go, aby.
Cicho bądźcie.
Dobra,
ja jestem medykiem, dałem tarczę Nexe i teraz mi się świecił 3 razy zielony ekran.
To prawdopodobnie wpadka z Zachą.
Nie! Ej, dobra, przecież Ej,
dlatego się pytam, kto był koło Nexe.
Dobra, I already voted,
Wpadka na pewno.
To jest AB, obiecuję wam, że to jest AB.
To jest wpadka na pewno.
Dobrze im to idzie.
Czyli Zacha.
Czyli nie, a Mangi albo Zacha.
Ktoś chciał Nexę odwalić.
Nexe, ja cały czas...
Proszę was, wygłosujcie.
Nexe.
To jest kto ma głośniej mikrofon.
Dlaczego ja, Nexe? Dlaczego ja?
Bo Blaki miał na mnie tarczę i mówi, że się pikło.
Tak, i mi się nie świecił, dlatego
Wpadka na 100%, wpadka na 100%,
dlatego wcisnąłem przycisk na stole, bo mi się ekran walił.
Excuse me, Mangi, dobra, nie wiem, AB z Mangi to jest, o co tu chodzi? Ja już nie rozumiem tak
Tak, AB z Mangi. Wpadka na pewno jesteś, a przez całą rundę...
Ty nie
no mów, powiedz.
Wpadka Unlucky jest tym pierwszym killem, bo to jest największy sus.
Dla mnie sus jest tym pierwszym killem, kiedy poleciał report.
No bo jeśli chcieli, próbowali cię zabić, a byli obok ciebie we dwójkę, no to
ale Mangi też tam był.
Mangi też tam
Ej,
byłem tam i chciałem powiedzieć, że jest na pewno super, niewidzialny, guzik na moich oczach.
Powiem wam, że z chujem się na mózgi pozamienialiście ogólnie, dzięki.
Znaczy jest tak.
100%.
Jest tak,
Nikogo nie zabiłam.
Mhm.
Happening się dzieje.
Ej, a Mangi, bo ty tam byłeś w medzie, tak?
Tak.
Coś tam się działo? W sensie...
Wszedłem do meda, guzik mnie mijał i nagle na moim, dosłownie przy mnie jak był, to się naprzeciął na pół, nie? Ktoś był niewidzialny i go rypnął.
No ciekawe, no to ciekawe, Że skoro ja tam byłam, to go rypnęłam niewidzialna, no.
tak.
Mega mądrzy jesteście ogólnie.
Byłaś, to jesteś minerem, który...
nie, próbowałaś mnie zabić.
Ja pierdzielę, wrzuć się i biegu.
Super i miner, tak? Dobra.
Jaka ona odpalona jest w ogóle.
Nie wiem, ale dobra, zaraz.
<laughs> Jak się zdenerwowała. Dobry impostor z niej jest w każdym razie. Potrafi, potrafi. Co mam tu zrobić? Task complete. Aha. No, a to co? Halo. Przepraszam bardzo, nie rozumiem. <laughs> Nie rozumiem zadania. Bad. Okej. Nie wiem. <clears throat> Miło posłuchać, jak nie ma nic do powiedzenia. Jestem zabity, to się nie odzywam, nie? Wiesz jak jest. O. Zabili kogoś. Normalnie wzięli, zatłukli kogoś na kamerze. <laughs> Aj, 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 aj. A, tak mam wklikać. Dobra, to git. Tacy. Gdzie ja mogłem mieć jeszcze jakieś zadania? Unlock manifolds. Co to jest? Specimen room. Ja normalnie po tych. O, mam na mapie zaznaczone, gdzie są zadania.
Siema.
To przewiedzieć.
Siema.
Ten frag jest długo, jak byłem na tych Vitalsach,
długo to jest frag na kamerach.
I wpadka była impostorem, warto też zaznaczyć.
O, S?
Tak mi się wydaje. I teraz pytanie, Czy to Zacha albo Mangi mi się wydaje.
Zacha? Zacha. Wydaje mi się, że odbiegł na niewidzialności i Co?
Zacha Mangi.
Aha. Wydaje mi się, że Zacha rypnął i się wrócił, nie?
jesteście najbardziej- Moim zdaniem sus.
Na przykład.
Ja wiem, że Blaki clear, Blaki wie, że ja clear, nie?
No bo ja jakby,
Nexe, Nexe.
Kto mógł zajebać Nexe, jeżeli on jest ten?
Ja mam alibi.
Jak ma tarczę?
Nexe, Nexe, ja ci powiem tak, od pierwszej rundy, od pierwszej
Nie, ale Nexe jest nie do zabicia, to o to chodzi.
No.
rundy praktycznie.
Ej, Mangi, a ty teraz gdzie jesteś? Powiedz mi, proszę.
Dobra, ale mogę powiedzieć, od pierwszej rundy puszowałem na wpadkę, żeby ją wygłosować.
Jasne, jasne.
Nawet się przyznawałem, że na nią głosuję. To jaki sens byłoby, że byłbym drugim impostorem?
Bo się wydało już.
Ja też na wpadkę głosowałem.
Ale cały czas, ale nawet mówiłem wpadka, od pierwszej rundy, od kiedy rypnęła tam pewnie grafa na tych.
Znaczy ten pierwszy kill.
Moim zdaniem to jest Zacha.
Znaczy poczekaj, Mangi, ten pierwszy kill, wiesz jaki jest
Dobra, a gdzie
No może to alibi?
problem z tym pierwszym killem? Ponieważ ten pierwszy kill musiał być zrobiony przez supera, a wpadka to zreportowała. No, chyba że to był bait. Ale jak dla mnie, jeśli już to ten drugi kill.
Ty jesteś superem. I cofnąłeś się do tego drugiego killa po prostu. Teraz.
Dobra, Mangi, ej, to poczekaj, poczekaj. To jeśli ja miałbym być superem, to przecież biegałem obok was na medbayu, więc Mangi teraz ty się skup bardzo dokładnie na tej logice. Bo jeśli uważasz, że jestem superem i widziałeś i mnie, i wpadkę, i ktoś chciał zabić i to potwierdziłeś.
Nie. Ktoś rypnął guzika, potem dobiegł Nexe z wpadką, a potem na końcu dobiegłeś ty. Mogłeś po prostu poczekać, aż się niewidzialność skończy i wrócić do nas, jak już będziesz widoczny i tyle.
Stary, ja minąłem Nexę, jak on z dropu zbiegał.
No Zacha to jest.
Pogrzało cię?
On później przyszedł, ale...
Nexe, wracając do tej poprzedniej rundy, mówiłeś, że Mangi jeszcze jest koło ciebie, jak próbował cię ktoś strzelać.
No bo biegał, był obok wpadki, to prawda, no.
Jeżeli impostor strzela w ciebie na przykład, to ma jakiś cooldown na killa, czy może spamować?
Może spamować chyba.
Bo to jest pytanie, w odstępie czasowym mi się dwa razy tak zielony ekran świecił,
Przynajmniej tak zawsze było. No ale to
A co Blaki myślisz?
więc pytanie, czy...
Mamy 20 sekund, szybko szybkie pytanie.
Myślę, że mogli we dwójkę próbować w ciebie strzelać.
Ale że Zacha czy Mangi?
Zacha.
No w sensie, że Mangi mógł wpadką strzelać w ciebie.
Mangi,
No jak na wpadkę od pierwszej rundy na wpadkę dawałem podejrzenie i na Jebiego.
Ale w sumie wydaje mi się, że bardziej może Zacha.
Stary, ja zbierałem info.
Jezu, co ci się wydaje?
Mangi, siedzisz, spieprzyłeś do medbaya, ja siedzę w adminie, z Nexem się minąłem podczas tego killa.
Ja dałem na Zachę głos.
Ja jestem clueless, ja jestem strasznie clueless, nie wiem.
Ja jestem naprawdę tutaj...
<laughs> Ucieszył.
No dobra, już skoczmy to, no przecież...
No.
Taski, właśnie.
Ja wszystkie zrobiłem.
Ja mam jednego na specimenie.
No ja już zrobiłam.
Oj, oj, oj. O, ja mam specimen. La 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 la. La la, a to tu. To tu? Nie, to jeszcze niżej. Na pewno to jest niżej. A nie, to w prawo bardziej. <laughs> Jestem dobry w to, no co mogę powiedzieć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Brawo. Jej!
Ej, dobra, poczekajcie, ale...
Czemu nie wierzycie?
<laughs> Ta wpadka jak się odpaliła tam w ogóle.
Mangi, mogę ci powiedzieć coś?
Myślałem, że bardziej Mangi, ale miałem tak...
Superem.
Guzik wywalił się, będąc szeryfem, próbując zabić Mangetsu i ja i Zacha zostaliśmy oskarżeni za zrobienie fraga. Zajebiście się z wami gra, tak szczerze powiem wam.
Uwaga, mój też jest
Mega.
Ani ja, ani Zacha nie zabiliśmy Guzika, to się wypierdolił sam o Mangetsu.
Guzik najlepszy gracz.